Dzień dobry. Dzisiaj tak nietypowo. Witam na kanale Tam i z powrotem. Mamy weekend, kochani. A skoro weekend, sprzęt przyszykowany, idziemy szabrować. Z przyjaciółmi na ramieniu. Mirku, Łukaszu, pozdrowionka i lecimy. Widzimy się przy pierwszym sygnale. No i mamy, kochani, jakiś pierwszy sygnał. Dość, dość wysoko. No zaraz zobaczymy, czym to nas ziemia uraczy. Jakiś to pierwszy fant nam wyjdzie. O, jest tu gdzieś. Nie spodziewałbym się czegoś cennego, chociaż myślałem, że to monetka, ale wow. Wow, wow, wow. Jakiś dziwny przedmiot. Coś tu jest napisane. S W Urząd Patentowy numer czterysta sześćdziesiąt trzy Warszawa Z Konopczyński. No, powiem wam, że zaskakujący fant, tym bardziej jako pierwszy. Ciekawe, co to jest. Czy to faktycznie jakaś część zapalniczki? A tuż obok tego dziwnego przedmiotu kolejny sygnał, pięćdziesiąt pięć. Byłoby fajnie, jakby wpadła jakaś monetka. Tym bardziej, że tutaj jest miejsce między tymi drzewami tutaj. Jest miejsce po starym zabudowaniu.
Więc może wcześniej, w tamtym roku, jak kopałem tutaj, ja nie nagrywałem jeszcze, to wychodziły właśnie i międzywojnie i, i P R L-ki, więc jest szansa, że tych monetek będzie troszeczkę więcej. Gdzieś tutaj jest coś. No nic, tamtym sygnałem była niestety kawałek blaszki aluminiowej. A teraz nam wyszła kawałek przepięknej tubki. Łuki, coś dla ciebie. Pozdro, przyjacielu. I standardowo pierwszy sygnał pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy. I kopiemy na żywo. Dobra, sygnał wykopany. Sprawdzamy. Coś jest. Coś jest, coś jest, coś jest. A mamy sztuciec. Kawałek widelczyka. Niestety dzisiaj pogoda. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Ale taki deszczyk pada troszeczkę. Mży. Ale jak to mówią, nie ma złej pogody, są tylko złe ubrania. A jak jest pasja, to trzeba ją realizować. Nieważne, jaka jest pogoda. Lecimy dalej. I zobaczcie, co udało mi się trafić. Pierwszy raz chyba na wykopkach. Co prawda połowa, ale jest przepiękna podkowa. No, zobaczymy, czy przyniesie szczęście. Super. Dosłownie dwadzieścia sekund temu miałem włączać kamerę, bo myślałem, że przepiękna moneta, się okazało, że to była zwykła podkładka. A tu coś mamy. Coś mi się zaokrągliło. Poczekajcie, przetrę. Yy, wydaje mi się, że kopiejka jakaś. Tak, jest ładna kopiejka. Nie wiem, czy już, czy to widać.
Jedna kopiejka, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty. No, super. Długo, długo nic. Troszkę śmieci, bo wychodziło. Ale chyba mamy kolejną monetkę. Zobaczymy, co tym razem. Ja już widzę dziesięć, dziesięć fenigów. Tak, dziesięć razy fenig. To już na podsumowaniu wam porobię lepsze zdjęcia, ale tak jak na pierwszym wypadzie wykopkowym w tym roku. Gapa ze skrzydłami w dół, jest swastyka, znaczek, ale niestety chyba rocznika nie będzie widać. Chociaż jest tysiąc dziewięćset czterdziesty. No i kolejna monetka do kolekcji. No i trafił mi się przepiękny kluczyk. Teraz czas poszukać skrzyni ze skarbem. Dobrze, jakieś pół godziny temu nastąpiła zmiana miejscówki i szczerze powiedziawszy miałem rezygnować, ale trafił mi się guziczek. No i coś oczywiście na nim jest. Fajnie, że jest kompletny. Więc może uda mi się go doczyścić. No i udało się odnaleźć, znaleźć, co jest na tym guziku. Jest to guzik z gorejącym granatem. Tak jak w poprzednim, na poprzednim filmie, na poprzednich poszukiwaniach. A tym razem wskoczyło nam pięćdziesiąt groszy z czterdziestego dziewiątego. No i powiem wam, że robi się fajnie. Już miałem rezygnować z tego pola. A to już kolejne rzeczy fajne zaczynają wychodzić. P R L-ki P R L-kami, ale jest kulka muszkietowa. No i super. Pogoda troszeczkę nie rozpieszcza. Ale jak już tu powtarzałem, czego się nie robi dla pasji. A jak to mówią, nie ma złej pogody, tylko są złe ubrania. A że ja jestem przygotowany i odporny, więc działamy. Nie ma miękkiej gry. No uwielbiam takie sygnałki, jak są stabilne.
No ale że stabilne, to nie znaczy, że fanty będą mega zacne. No ale ważne, że coś wychodzi. Oj, chyba szybko z tego pola nie zejdę, bo prawdopodobnie mam kolejną monetkę. Jest nieduża, ale ja już tą monetkę znam. Jest to znów jedna druga kopiejki. Już wielkość jest ta sama, co i tej pierwszej, z pierwszego wypadu. Ale rocznik, no nic. Rocznika na chwilę obecną nie jestem w stanie odczytać, chyba że wy widzicie. Aż sam nie wierzę. Mamy kolejną. Kurczę, gdzieś tu była, zgubiła się. Jest. Mam kolejną monetkę. <laughs> Pięknie. Jest kolejne pół kopiejeczki. Nie no, stan jest mega. No, deszcz pada, to niestety ciężko wyczytać tutaj rocznik. Ale jest, są przepiękne. Super. Oj, powiem wam, że chyba ta podkowa faktycznie mi przyniosła mega szczęście. No zobaczcie. Kolejna, kolejna monetka. Przepiękny stan. I jest kolejna kopiejka. Jedna kopiejka. No ale jest. Ojejku, jejku. Rocznika niestety, no nie powiem wam niestety, bo jest no taka pogoda jaka jest. Później zobaczycie na podsumowaniu. Ale chyba ostro komuś się kopiejki posypały. Albo miał już dosyć i na wyrzucał. Super. A tu mi się trafiła dziwna rzecz. Sygnał praktycznie na wierzchu. Zaraz spróbuję to oczyścić.
Ma gwint cztery waty, dwanaście dwadzieścia cztery, czyli coś pewnie, jakaś obudowa może od żarówki, pewnie od ciągnika albo od jakiejś maszyny rolniczej. No nic, ciekawostka. Fajna, rzadko spotykana, a przynajmniej ja z czymś takim pierwszy raz się spotykam.
No i mamy, mamy kolejny dzień, bo wczoraj już nic nie nagrywałem, ale mamy przepiękny pierwszy sygnał dzisiaj. Szczerze powiedziawszy, rzadko się zdarza, żeby cokolwiek padło. Tak na pierwszy rzut. <laughs> I zobaczcie, wczoraj sypało na grubo kopiejkami. Dzisiaj ciąg dalszy. Jest przepiękna kolejna kopiejka, a raczej pół kopiejki. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty. No i super. No i sygnał był na aluminium, a wyskoczył piękny krążek. No i mamy kolejną kopiejkę. pięć kopiejek tym razem. <clears throat> tysiąc osiemset siedemdziesiąty dziewiąty. Troszkę wytarta, no ale jak wysycha, to już jest, robi się ładna. A tym razem wyszło coś takiego. Jakiś element ozdobny. Z cienkiej blachy tłoczony, ale wygląda ciekawie. No nic, idziemy dalej. Było długo, długo, długo nic i mamy kolejną monetkę. Czyżby kolejna kopiejeczka? O, już widzę, że jest ich pełno. O, wow, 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 wow. Nie wiem czy... Haha, jest. Przepięknie. Super. Widzicie to już? Tą przepiękną dwójeczkę. Międzywojnie. Mega. Oj, na to czekałem. Przepiękna moneta. Najpiękniejsza chyba jaka, jaka w ogóle jest.
O ile się nie mylę, to tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. Mega. Wow, pięknie. No i jest kolejna, kolejna rzecz. <clears throat> Tym razem wpada guziczek. Już widać po orzełku. Bez korony, czyli P R L-owski. Ale fajny, bo kompletny. I ładny stan. No dosłownie nie wierzę. Kolejna monetka i to dosłownie z pięć centymetrów pod ziemią. Może nawet nie. No i mamy jakąś monetkę. O kurde. Na pewno już widzę rocznik. tysiąc... O kurczę. tysiąc osiemset czterdziesty. I na pewno jest coś groszy. Już zaczyna pięknie wysychać. No nie, takiej monetki to ja tutaj się nie... O matko. Nie wiem, czy to wy to widzicie. O kurde, aż mi zabrakło. Aż mi zabrakło słów. Przepiękna moneta i dosłownie na wierzchu. Wow. Aż mi się ciepło zrobiło. Ojejku, powiem wam, że chyba nie mogę ochłonąć jeszcze po tej monecie. Znalazłem później pięćdziesiąt groszy P R L-owskie. Ale mam swój pierwszy naparstek. Co prawda zgnieciony, aluminiowy, ale cały. Pięknie. Pole zaskakujące i to... Ach, ciężko opisać. Więc lecimy dalej. A już miałem z pola schodzić i był przepiękny sygnał. I zobaczcie. Jest tutaj w grudce. Sam jeszcze nie wiem, co to za monetka, ale widać ładny rancik. Cóż tym razem wyjdzie? Kopiejka międzywojnie. Czy może coś jeszcze innego?
A może perelik? Jest. Zobaczcie. Przepiękne kolejne międzywojnie. I kolejna dwójeczka. Ślicznie. Orzełek niestety wytarty, ale dwójeczka w przepięknym stanie. I przyszło czas zmienić miejscówkę, no bo ile to już można kopać międzywojnia i kopiejek. Ale mamy kolejny ładny sygnalik. Coś tam, coś tam się wyskrobało. Uuu. Kolejny guziczek. Ale jaki piękny. Nie wiem, czy przypadkiem nie jest pozłacany, bo patrząc na kolorystykę, o ile to jest widoczne, nie chcę go zniszczyć, ale jest przepiękny. I to nawet kompletny. Mega strzał. O. Zmiana miejscówki przyniosła niezły efekt. No i jest przepiękny sygnał monetkowy. Coś już tutaj widać. A nie. Ale za to piękne. Piękny element zdobiony. Nie wiem, czy wy, czy już tutaj widać, ale obstawiam, że od jakiejś książki albo jakaś klamra kontuszowa. No, zdobienia przepiękne. Ładny strzał, super. A więc tak, kończymy wykopki i nie ma to jak zakończyć kopanie megafantem. Jest łyżeczka. Pozdrawiamy panią Mojsiaską i Kasię również. A my widzimy się na podsumowaniu. Podsumowanie trzech wypadów, w zasadzie trzech dni wyjść w pole. Kolorków no troszeczkę powychodziło. Złomu też jest sporo. Od nakrętek, potupki, elementy harmonijki, sztućce, blaszki, łuski.
I to jest standardowy, nieodzowny element każdych wykopków. A teraz najlepsze fanty.
No i tak, szybkie podsumowanie. Przepiękny pięć kopiejek, tysiąc osiemset siedemdziesiąty dziewiąty. Stan super, jak widzicie. Kolejne dwa razy po jednej kopiejce, jedna tysiąc osiemset siedemdziesiąty dziewiąty, druga tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty. A powiem Wam, że ziemia jest naprawdę łaskawa dla, dla tych monet, mimo że tyle lat leżały w ziemi. Kolejne kopiejki, pół kopiejki, jedna tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy, dwie tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty. P R L-ki, Reichspfenningi. I to jest, te monety najbardziej mnie cieszą, chyba jak wszystkich. Przepiękne międzywojnia. Jedna tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty, druga tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty. Kolejna monetka, która zrobiła mi mega dzień, dziesięć groszy, tysiąc osiemset czterdziesty. Przepięknie, po wyczyszczeniu powiem Wam, że stan wygląda mega. A pod odpowiednim kątem widać wszystkie szczegóły. A to jest fant z pierwszego wypadu, sreberko. Po doczyszczeniu przepięknie wygląda. Szkaplerzyk maryjny. Stan, powiem Wam, że mega, naprawdę. Cóż mamy dalej? Guziczki. Eee, guzik Wojska Polskiego. Guzik z gorącym granatem. Przepiękny, choć co prawda zgniecony, ale jest cały fajnie. Naparastek mój pierwszy. Ten guzik jest piękny. Choć nie udało mi się uzyskać na temat, na jego temat żadnych informacji. I przechodzimy do kolejnego fantu. I tutaj z góry chciałbym podziękować Mirkowi za identyfikację. A słuchajcie, to jest zapalniczka produkowana w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści. E, sygnowana. Była to dość popularna zapalniczka e, w czasie, w czasie wojny, używana właśnie przez żołnierzy Wojska Polskiego. No i klamerka. No i tak prezentuje się fanty, tak prezentują się fanty z trzech wypadów, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, hej!